Kielce były trzecim miastem, w którym odbywały się konsultacje społeczne dotyczące projektu ustawy o wzmocnieniu udziału mieszkańców w samorządzie terytorialnym, o współdziałaniu gmin, powiatów i województw oraz o zmianie niektórych ustaw. W konsultacjach wziął udział minister Olgierd Dziekoński, sekretarz stanu w Kancelarii Prezydenta RP, który samorządowcom przedstawił założenia wspomnianego projektu. To przede wszystkim wzmocnienie udziału mieszkańców w kontrolowaniu działania władzy lokalnej, wprowadzenie współpracy między jednostkami samorządu lokalnego oraz usprawnienie oddziaływania władz na lokalne wspólnoty samorządowe. Projekt utrzymuje w mocy przepisy Konstytucji RP stanowiące, że gmina jest podstawową jednostką samorządu terytorialnego.
Rozwiązania, które są proponowane, mają na celu doprecyzowanie kompetencji organów wykonawczych, doprecyzowanie i dookreślenie kompetencji organów stanowiących, organów uchwałodawczych, po to, aby te pole konfliktu, które czasami wynika z nakładania się domniemania kompetencji, żeby je wyeliminować. Nie jest to w żadnym przypadku działanie, że tak powiem, niezgodne z systemem ustrojowym, a raczej wspierające ten system ustrojowy, który stara się wyraźnie zdefiniować, jaka jest odpowiedzialność władzy wykonawczej, jaka jest odpowiedzialność i pozycja władzy uchwałodawczej.
W trakcie spotkań najwięcej emocji wśród samorządowców budzą sprawy dotyczące konwentów powiatowych i wojewódzkich, podziału kompetencji między władzą uchwałodawczą i wykonawczą, a także nadmierny wpływ mieszkańców poprzez konsultacje społeczne na proces podejmowania decyzji. Nowa ustawa, która ma wejść w życie w przyszłym roku, zakłada także likwidację zarządów powiatów, a ich kompetencje miałby przejąć starosta. Kieleckie konsultacje wspomnianej ustawy zorganizowały Fundacja Rozwoju Demokracji Lokalnej i Wyższa Szkoła Administracji Publicznej.